Witam bardzo serdecznie. Chciałbym powiedzieć, że gościmy dzisiaj na naszej pięknej przemyskiej ziemi posłów Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Nowej Lewicy. Trzech posłów w osobach pana Tomasza Treli, wiceprzewodniczącego klubu parlamentarnego, pana Marcina Kulaska, posła na Sejm, jednocześnie sekretarza generalnego Nowej Lewicy, oraz pana posła Arkadiusza Iwaniaka. Chcieliśmy dzisiaj zainaugurować niejako spotkania, szerszą gamę spotkań, które na pewno w roku bieżącym będą miały miejsce również i na naszej ziemi, na Podkarpaciu. Oczywiście mamy rok wyborczy, ale nie będziemy tylko o wyborach mówić. Chcemy zająć się również sprawą aktualnej sytuacji społeczno-politycznej w kraju i tym wszystkim, co dręczy na co dzień społeczność, w tym również i naszego regionu. Nie chciałbym przedłużać tego czasu, chciałbym oddać głos naszym zacnym gościom i oczywiście pytania, które padną dzisiaj, na pewno pytania trudne, pytania być może czasem i kontrowersyjne, ale tak chcemy rozmawiać na temat sytuacji w Polsce. Dziękuję bardzo i oddaję głos naszym gościom.
Dzień dobry, szanowni państwo, Lewica, Lewica w trasie to kolejne miejsce, w którym posłanki i posłowie Lewicy, Klubu Parlamentarnego Lewicy odwiedzają, bo w przeciwieństwie do innych my nie boimy się takich spotkań, nie oddzielamy się kordonami policji czy bramkami od obywateli, od mieszkańców. Przyjeżdżamy, rozmawiamy. Dzisiaj rozpoczęliśmy, nasza trójka, poseł Trela, poseł Iwaniak i moja skromna osoba, rozpoczęliśmy w Jarosławiu, później Rzeszów, dziś, teraz Przemyśl. Inni posłowie są również z klubu w Mielcu, w Krośnie, w Sanoku, w Lubaczowie, więc rozjechaliśmy się po całym Podkarpaciu i rozmawiamy. Szanowni Państwo, ten nasz tour rozpoczął się już w zeszłym roku w wakacje w związku z galopującą inflacją, z ogromną drożyzną. Wtedy byliśmy w trasie podczas wakacji Bezpieczna Rodzina z projektami Lewicy, bo jesteśmy trzecim pod względem wielkości klubem parlamentarnym, który złożył najwięcej ustaw do laski marszałkowskiej. Co z nimi się stało, to pewnie wszyscy Państwo wiecie, ale większość z nich, znakomita większość została schowana przez panią marszałek do tak zwanej zamrażarki czy do szuflady. Dzisiaj jesteśmy z projektem Bezpieczny Senior, między innymi z ustawą obywatelską, której Przedstawicielem komitetu jest kolega poseł Iwaniak. Z ustawą Renta wdowia. Między innymi na ten temat chcemy dzisiaj z Państwem tutaj w Przemyślu rozmawiać. Oprócz tego w pakiecie Bezpieczny Senior mamy również leki za 5 zł, druga waloryzacja emerytur. O tym wszystkim rozmawiamy. Nie boimy się rozmawiać o wszystkim. Oczywiście mamy czas wyborczy. Zbliża się ten czas w październiku, będą wybory, więc Lewica również jest gotowa do startu w wyborach. Porozumienie, szerokie porozumienie na Lewicy, wcześniej z partią Razem, ostatnio z PPS-em. W kolejce czeka inna partia, Unia Pracy, czyli szeroki blok lewicowy. Ale Lewica nie zamyka się również na rozmowy o szerokiej liście opozycji. Jesteśmy na to otwarci. To nie my chcemy pogrążyć projekt pod tytułem Jedna lista opozycji. My jesteśmy otwarci na te rozmowy. Ale gdyby jednak się zdarzyło tak, że tej jednej wspólnej listy nie będzie, to Lewica również jest gotowa na szeroki start właśnie w takim trybie szerokiej ławy lewicowej. Wszystkie partie lewicowe na jednej liście plus zaprzyjaźnione stowarzyszenia lewicowe, związki zawodowe. Nie boimy się rozmawiać, chcemy rozmawiać i będziemy rozmawiać. I ten program, który się wykuwa, tak jak powiedziałem, od zeszłego roku, od wakacji, jest cały czas uaktualniany o to, co boli Polki i Polaków, więc jesteśmy dzisiaj, to kolejne województwo na trasie Podkarpacia, na trasie Lewicy, więc o większych szczegółach jeszcze moi koledzy. Tomasz Trela, bardzo cię proszę.
Szanowni Państwo, bardzo nam miło, że dzisiaj mogliśmy spotkać się z mieszkańcami Podkarpacia, wydawałoby się regionu, który jest owładnięty przez Prawo i Sprawiedliwość, ale już nasze poranne spotkanie w Jarosławiu pokazało zupełnie coś innego. Pokazało, że ludzie chcą zmiany, że ludzie czekają na te wybory i chcą dokonać właściwego wyboru. Nie ma praktycznie momentu, kiedy my byśmy nie słyszeli od obywateli, i tych młodszych, i tych starszych, że żyje się w Polsce coraz gorzej, że w Polsce jest cholerna drożyzna, jest wysoka inflacja, że tak naprawdę 12., 11. pensja ucieka ze względu na wskaźnik inflacji, że są wysokie ceny paliw, wysokie ceny gazu, wysokie ceny energii i tak naprawdę rządzący tylko mówią, opowiadają o różnych rozwiązaniach, ale nic w tym zakresie nie robią. I my na to odpowiadamy, dlatego że my nie jesteśmy zwolennikami, żeby tylko krytykować, ale żeby kłaść swoje recepty i rozwiązania. Jedną z takich recept jest to, za czym 653 dni temu, dokładnie 653 dni temu głosowaliśmy, czyli ratyfikacja gigantycznych pieniędzy z Unii Europejskiej. To po pierwsze 700 miliardów złotych z nowej perspektywy unijnej, ale również w maksymalnej wielkości 270 miliardów złotych na Krajowy Plan Odbudowy. 120 miliardów złotych bezzwrotnych dotacji, 150 miliardów złotych nisko oprocentowanych pożyczek. I teraz, gdybyśmy te pieniądze przełożyli, gdyby te pieniądze w Polsce były i gdyby te pieniądze pracowały, gdyby te pieniądze trafiły w części do Przemyśla, do regionu podkarpackiego, dzisiaj i samorządowcy, ale przede wszystkim przedsiębiorcy i obywatele mieliby zdecydowanie łatwiej, dlatego że te pieniądze poszłyby na modernizację, te pieniądze poszłyby na odnawialne źródła energii, te pieniądze poszłyby na inwestycje i niektóre inwestycje, które byłyby realizowane dzięki tym pieniądzom, by się już dzisiaj kończyły. Bo jakbyśmy chcieli modernizować szpital, budować szkołę, to 650 dni to jest taki cykl prawie 2 lat, gdzie dobry gospodarz te pieniądze by zainwestował, wydał i zakończył inwestycje. Kiedy myśmy rok temu składali projekt ustawy, żeby Orlen nie łupił Polki i Polaków na marżach paliwowych, to nam mówiono, że to jest ustawa, która jest pozbawiona sensem. To my dzisiaj mówimy bardzo wyraźnie, gdyby nasza ustawa weszła w życie, to obywatele za litr paliwa płaciliby ponad 5 zł, a Orlen nie miałby 20 miliardów złotych zysku za zeszły rok, tylko miałby zysk na poziomie miliarda, pół miliarda. I pytanie, co jest lepsze? Czy lepsze jest drenowanie kieszeni obywateli, czy lepsze jest, żeby moloch Skarbu Państwa dzielił się swoim zyskiem z obywatelami, kiedy jest to możliwe? Kiedy myśmy mówili, jak rosły stawki procentowe, że można stawki procentowe WIBOR zamrozić, to Prawo i Sprawiedliwość się z tego śmiała. Ale gdybyśmy stawki procentowe zamrozili, to dzisiaj ludzie, którzy płacą za kredyt 4000 zł, płaciliby 2000 zł. I kto by za to zapłacił? Banki, które i tak łowią się i płowią się w tych wszelkich gigantycznych zyskach. Jeździmy, rozmawiamy i tłumaczymy. I mówimy bardzo wyraźnie. Jak wygramy wybory, wygramy w sensie opozycja, jak Lewica będzie współpracowała i będzie tworzyła nowy rząd, to po pierwsze ściągniemy te gigantyczne środki do Polski, tak żeby inflacja hamowała, bo dzisiaj inflacja 17,2 to jeden z najwyższych wskaźników w Unii Europejskiej. Średnia europejska to 6%, w Polsce jest 17%. W Stanach Zjednoczonych inflacja spada, w Polsce rośnie. W innych krajach Unii Europejskiej mamy plusowy PKB za czwarty kwartał, a w Polsce mamy minus 2,5% PKB za czwarty kwartał w stosunku do trzeciego kwartału. Dlaczego? Dlatego, że właśnie nie ma pieniędzy na inwestycje. Chcemy też wspierać polskie samorządy. Spotykamy się, byliśmy na spotkaniu z prezydentem Rzeszowa, Z burmistrzem Jarosławia. Każdy samorządowiec mówi nam to samo. Jeżeli nie będzie pieniędzy z Unii Europejskiej, my nie damy sobie rady. My już nie mamy ochoty, nie chcemy podwyższać opłat lokalnych, bo ile mieszkaniec może zapłacić za wodę, ile może zapłacić za podatek od nieruchomości, za wywóz odpadów. Samorządowcy są dzisiaj przyparci do muru. Kiedy nie dostaną wsparcia pieniędzy z Unii Europejskiej, będą musieli podwyższać te opłaty lokalne. My mamy na to receptę, mamy na to pomysł. I głównym pomysłem, nie będziemy ukrywać, są pieniądze z Unii Europejskiej, bo dzięki tym pieniądzom możemy realizować te nasze postulaty. Zaraz nasz kolega Arkadiusz Iwaniak będzie mówił o szerokim pakiecie Bezpieczny Senior. Właśnie mając te pieniądze, możemy te rozwiązania systemowe wprowadzać i my te rozwiązania systemowe od października wprowadzać będziemy. I na sam koniec chcę powiedzieć bardzo wyraźnie i bardzo jednoznacznie w imieniu całej Lewicy. Wszystko, co zostało dane, nie zostanie odebrane. Jak ktoś będzie próbował wmawiać nam, że my będziemy chcieli likwidować 500+ albo zabierać dodatek w wysokości 13, 14 emerytury, to my mówimy nie, nie będziemy. Jeżeli będziemy w nowym rządzie, to będziemy gwarantem tego, że wszystkie przywileje społeczno-socjalne zostaną utrzymane i z naszej strony nie będzie zgody na to, żeby zabierać te pieniądze, ale będziemy dokładać te rozwiązania, o których właśnie dzisiaj między innymi o części tych rozwiązań mówimy.
Dzień dobry Państwu. Ja po pierwsze chciałem podziękować za to zaproszenie, że mogę w tak piękny region przyjechać wspólnie z moimi koleżankami i kolegami, porozmawiać o tych najważniejszych sprawach. Bo czym my, szanowni Państwo, różnimy się od Prawa i Sprawiedliwości? Prawo i Sprawiedliwość zamyka się w wynajętych salach, gdzie zadawane są pytania wcześniej podane na kartce. Ewentualnie oddziela się kordonem policji. My wychodzimy na targowisko, jedziemy na rynek, spacerujemy. Dzisiaj rozdawaliśmy pączki, rozmawialiśmy o rencie wdowiej, ale nie tylko. O wszystkich tych problemach, które dzisiaj spotykają mieszkańcy, czy to Przemyśla, czy też Jarosławia, czy Rzeszowa, ale też innych miejscowości. Bo to jest nasza filozofia funkcjonowania partii politycznej. My mamy tak naprawdę 200 projektów ustaw, które złożyliśmy do Laski Marszałkowskiej i rozwiązania niemal na każdą sytuację. Jak przychodziła pandemia, mieliśmy projekt ustawy, który miał pomagać przedsiębiorcom przeżyć tą pandemię. Zamknięte sklepy, zamknięte restauracje, zamknięte kina. Przed chwilą Tomasz Trela mówił o rozwiązaniach tych, które mają nam, obywatelom, pomagać, gdy szaleje inflacja. Ale mamy też w tej sferze społecznej też pomysły, bo jest na przykład, jeśli chodzi o szkolnictwo, mamy ciepły posiłek dla każdego ucznia, bo mamy stomatolog w każdej szkole, ale mamy też, jeśli chodzi o budownictwo dla młodych, tanie mieszkania na wynajem.
Ale pakiet, z którym właśnie tutaj przyjechaliśmy, żeby porozmawiać, pakiet Bezpieczny Senior, to jest pakiet 7 projektów ustaw poszerzanych po każdym niemalże spotkaniu o kolejne rozwiązanie, które ma pomóc tej najsłabszej finansowo, społecznie grupie społecznej. To jest renta wdowia. To jest rozwiązanie, na które dzisiaj czeka 1,5 miliona wdów i wdowców. To jest rozwiązanie, które ma pomagać tym, którzy znaleźli się w dramatycznej sytuacji, bo stracili osobę bliską, dramatycznej sytuacji rodzinnej i dramatycznej sytuacji finansowej na dalsze normalne funkcjonowanie, bo przecież koszty życia pozostają na tym samym poziomie. My proponujemy dodać 50% tego świadczenia emerytalnego po zmarłym współmałżonku, ale też chcemy, żeby to działało wstecz. Chcemy również, żeby nie było, ograniczyć to do pewnego poziomu i to jest tak naprawdę sygnał płynący ze środowisk seniorów. Ograniczmy to, żeby nikt nam nie zarzucał, że chcemy być może za dużo. Podkreślam to, bo to nie jest pomysł nasz lewicy, tylko to jest pomysł seniorów, żeby pokazać, że oni są otwarci, żeby pokazać, że 50%, a nie 100% i że budżet państwa to jest w stanie znieść. Ale tak jak poseł Kulasek powiedział, jest tam druga waloryzacja rent i emerytur. Dlatego, że 17% w ciągu roku tak naprawdę zżera pierwszą waloryzację i tak naprawdę z tej podwyżki emerytur nie pozostaje nic. Ale mamy też ustawę leki za 5 zł, bo bardzo często dzisiaj emeryt musi podjąć dramatyczną, trudną decyzję. Czy zapłacić czynsz, czy wykupić leki, czy kupić sobie coś do jedzenia. My uważamy, że leki ratujące życie, czy też na choroby przewlekłe powinny kosztować 5 zł dla naszych seniorów. Każdy, kto przepracował 40 lat bądź 35 lat, ale nie uzyskawszy wieku emerytalnego, dzisiaj 60 i 65 lat, powinien móc przejść na tak zwaną emeryturę stażową. Ale mamy też projekt, który mówi o emeryturze czy też rencie minimalnej. Bo musi być dzisiaj tak, że te minimum ma być na takim poziomie, że można normalnie żyć i funkcjonować. Dzisiaj 1300 zł brutto z małym haczykiem, 1334, jeśli dobrze pamiętam, brutto to jest kwota najniższej emerytury, która nie gwarantuje normalnego funkcjonowania, gdzie trzeba zapłacić czynsz, ogrzewanie domu i wykupić leki często za 300 czy 400 zł. Mamy też, bo wiemy, że te dramatyczne sytuacje się zdarzają, ustawę o Zasiłku pogrzebowym. Dzisiaj to jest 4000, po tym jak kilka lat temu Platforma Obywatelska z 6300 obniżyła właśnie do 4000. My mówimy, dzisiaj to powinno być 7000 i powinno być waloryzowane co roku. A w sytuacjach, gdy osoba umiera za granicą, powinno państwo pomóc ściągnąć ciało i zapłacić te koszty związane z tą całą sprawą. Mamy też projekt ustawy mówiący o tym, że dzisiaj każdy senior, tak jak rodzina dostaje bon turystyczny, senior dzisiaj powinien dostać senioralny bon turystyczny, bo przecież korzysta z sanatorium, na emeryturze też należy pojechać, zobaczyć, przyjechać do pięknego Przemyśla, zwiedzić go. To dzisiaj seniorzy muszą po wyjściu z zawodowego życia normalnie funkcjonować. Ale w trakcie spotkań rodzi się wiele pomysłów, jak chociażby to na ostatnim spotkaniu, w którym uczestniczyłem, żeby zmienić, jeśli chodzi o ten dodatek pielęgnacyjny, żeby nie był przyznawany w wieku 75 lat, tylko w wieku 70 lat. I mówimy tu o 200 paru złotych, ale żeby był wcześniej przyznawany, bo po prostu krócej żyjemy. My się wsłuchujemy w to, co mówią ludzie, my się od nich nie odgradzamy, nie piszemy sztucznie zadawanych pytań, na które jest po prostu łatwo odpowiedzieć. My jesteśmy otwarci, nie boimy się niczego, a trudne pytania po prostu odpowiadamy. I tak chcemy zmieniać tą rzeczywistość, żeby wszyscy mogli normalnie funkcjonować. 200 ustaw społeczno-gospodarczych. Taka jest Lewica. Po pierwsze otwarta, po drugie z pomysłami, z programem, który urealniamy, bo się sytuacja zmienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.